Okej, siemanko, z tej strony Simi. Witam serdecznie w, na moim kanale, w pierwszym odcinku z gierki mobilnej, jaką dzisiaj jest Farming Simulator dwadzieścia, który wyszedł dosłownie kilka godzin temu, ponieważ dzisiaj mamy trzeciego grudnia, godzina około dwunastej trzydzieści. Farming wyszedł przed dziesiątą. Wiem, że mnie w menu głównym słabo słychać, także już sobie odpalamy nową, nową gierkę, nową, nowy zapis. Tu jak widać już sobie na trzecim grałem. Dobra, skończyła się muzyka, teraz nie będzie lepiej słychać. E, witam serdecznie raz jeszcze. E, tam już na trzecim zapisie sobie grałem ponad godzinę, także popatrzyłem, co tam jest fajnego. E, no a teraz zaczynamy od nowa i, i przejdziemy sobie samouczek. Ja się też będę oddalał, bo wiem, że, że te maszyny są strasznie głośne, ja mam na minimum dosłownie ustawione. Gram na ustawieniach, z tego co patrzyłem, niskich, yy, ponieważ na wysokich to jest, na bardzo wysokich to jest pokaz slajdów. Yy, na średnich, szczególnie podczas nagrywania, też potrafi się coś przyciąć, także, yy, także będę grał na niskich. Yy, głośność mam na, na dziesięć procent. Problem mam taki z nagrywaniem, że gra jest strasznie głośna, a mnie nie słychać, jak jestem w maszynach czy coś. Taka jest kamera ze środka, prawdopodobnie teraz mnie nie słychać. Także będę się jednak starał właśnie yy, gdzieś tam oddalać, bo wtedy te dźwięki są ciszej. Także ogólnie tu są też jakieś podpowiedzi, ale yy, tego już wam nie będę czytał, ponieważ nawet przy przełączaniu do innych yy, urządzeń yy, dźwięk będzie strasznie głośno, więc pewnie mnie będzie słychać. Yy, teraz już też muszę sobie dosyć yy, blisko telefonu <laughs> mówić, żeby mnie w ogóle było słychać ponad te maszyny. Generalnie problem mam taki, że, że gra jest strasznie głośna, a mnie słychać cicho. Podpiąłem sobie wcześniej słuchawki yy, i było mnie lepiej słychać, aczkolwiek problem był taki, że nie było w ogóle gry słychać. Możecie sobie poczytać. Tak jest ogólnie samouczek właśnie na początku tej gry. No ja już go widziałem, yy, także, także dla mnie to nic nowego nie jest, ale wy sobie możecie poczytać, yy, jeśli jesteście ciekawi. Zatrzymać filmik i, i śmiało. Dobra, zatrudnię pracownika. No i się przeniesiemy do, do kolejnego.
Do kolejnego pojazdu. Też sobie oddalę, żeby było coś tam widać. Grafika jest dosyć niezła, muszę przyznać, że... Okej, będę spulchniał glebę. <laughs> E, muszę przyznać, że grafika jest całkiem niezła. Bardzo przypomina dziewiętnastkę i w porównaniu z poprzednimi wersjami, w które też miałem czas jakiś... Miałem okazję jakiś czas temu zagrać. Szczerze mówiąc, jest dużo mm, lepiej. Przede wszystkim to jest taka opcja w ustawieniach jak sterowanie żyroskopowe, też tego sobie jeszcze nie sprawdzałem, ale nachylenie horyzontu. I to jest... No to w sumie nie wiem, co to robi, ale na, generalnie w poprzednich farmingach było tak, że, yy, że miałeś jakoś, jakiś o, tak może widok i nie widziałeś w ogóle, co jest dalej. I to była masakra. A, nachylenie horyzontu, że po prostu pochylam telefonem. Nie, to chyba mi się nie przyda, bo prędzej się zwymiotuję niż... <laughs> mm. Prędzej zwymiotuję niż, niż tutaj cokolwiek zrobię. Eee, dobra. Też tak nie chcę mieć. Lubię jednak widzieć horyzont. Także też zatrudnimy sobie pracownika. Skoczymy teraz do, do siewnika. Tutaj też yy, do zasiewów, tak dalej. Podpinamy. Elegancko. Wybierz roślinę. Myślę, że yy, tak samo jak na, na tym drugim save wybiorę sobie soję. Bo jednak to jest dosyć yy, opłacalne. No chyba, że rzepak. Mm, bo tu ogólnie w sklepie są ceny różnych plonów. No i rzepak jest troszeczkę z tego co widzę. O, nawet tu jest, tu jest drożej. tysiąc sześćset i tak dalej. Ale kukurydza jest na przykład po osiemset, sześćset, tam była dziewięćset nawet na tamtym save'ie. Prawdopodobnie ceny będą się tak samo zmieniać. Później drugiego dnia, tam po nocy, no to chyba też pomijać nie można, bo, bo nie da się wysiadać z pojazdów, nie da się, yy, nie da się spać w nocy. Nie wiem jeszcze też jak włączyć światła. Z tego co widziałem, nie ma leśnictwa, także to jest też yy, problem. Dobra, no to w sumie to w sumie soja czy rzepak. Odwieczny dylemat. Yy, no tu jest tysiąc sześćset, to sobie też posprzedaję. Rzepak jest troszeczkę tańszy jednak, tysiąc pięćset, więc weźmiemy tą soję, chociaż będzie jej pewnie mniej. Ale to nie jest problem, bo znaczy to nawet lepiej dla mnie, bo teraz mam małą przyczepę. Więc yy, przejdziemy się ten kawałek, potem zatrudnię pracownika i yy, i coś tam, coś tam, coś tam yy, porobimy dalej. Ewentualnie sklep pokażę, jak pracownicy będą ogarniać. No bo na początku można sobie trochę się pobawić, ale potem to już się zaczyna nudzić, więc yy, więc można ich tylko kontrolować ewentualnie. Ten tu kręci sobie z tą pszenicą.
Podjedź na plac. Dobra, no to już kojarzę, tam jest, tam jest przyczepa. Potem trzeba będzie sprzedać. No to już ogólnie robiłem takie wprowadzające zadanie, także myślę, że, że fajnie będzie można... Przyczepy, dobrze, bardzo dobrze. Dziękuję, dziękuję. <laughs> Wiem, jak przyłączyć przyczepę. Tu się ogólnie same yy, przyczepy wyładowują, sama się rura wystawia z kombajnu. Zostanie wysypana do przyczepy w porządeczku. Trochę szybko klikam, bo ja to wszystko widziałem i też tylko spoglądam i wiem, co tam jest, co tam jest napisane. No ale wy sobie możecie zatrzymać, chociaż też wiem, że to nie jest yy, pewnie proste, jak się nie spodziewacie, że coś wyskoczy i yy, ja tak szybko wyłączam to. No też potrafi przyklatkować, szczególnie jak jest dużo maszyn w jednym miejscu. Ja też nie mam jakiegoś telefonu najnowszego. Gram na Samsungu Galaxy S siedem Edge. Yy, także nie jakiś tam Note najlepszy. Ale powiem szczerze, że i tak fajnie, że ta gra yy, śmiga. Od Samsunga S sześć chyba są wspierane. Yy, no tyle właśnie, że problem mam, jeśli chodzi o ten dźwięk, że, że gra jest głośno strasznie. Dobra, masz coś tam jeszcze, ziomeczku? Także dostajemy ogólnie trzy ciągniki. Fenda pięćset piętnaście bodajże, sto pięćdziesiąt koni. Tego case'a dwieście chyba osiemdziesiąt koni jakoś. No i ten kombajn malutki. Tak jak w Farmingu dziewiętnaście bardzo to jest zbliżone. Nie ma też ogólnie tutaj wartości procentowych, jeśli chodzi o właśnie załadunek. Są tylko te paski na dole. No i ogólnie to bardzo podobne są nawet maszyny, ceny. Także zaraz też pokażę pewnie sklep, jak to wygląda wszystko. Pewnie jesteście ciekawi, tylko sobie podjadę jeszcze dobrze do, do tego silosu. Zrobię tą misję i potem już będzie można coś tam kminić. Do miejsca na mapie muszę podjechać. Z tego co patrzyłem, to nawet nie jest najdroższy skup w tym momencie tej pszenicy. Bo najdroższy jest młyn zbożowy West Hill, a ja jadę do... Mapa, mapa, mapa. A, nawet teraz jest. A to w sumie wcześniej patrzyłem, że było... Wcześniej patrzyłem, że było nie najdroższe. A teraz nawet się udało, że jest siedemset, najdroższy, najdroższy skup. Tam, gdzie mnie prowadzi. No to dobrze. Szczerze mówiąc, jestem ciekawy, czy dałoby się pada podpiąć. Yy... Ups. <laughs> Fizyka jak w farmingu yy, dziewiętnaście, to się wiele nie zmieniło. Ale powiem szczerze, że jest duży progres, jeśli chodzi o grafikę właśnie. To też widać nawet jak, jak jest klatek mniej. No szczególnie jeszcze podczas nagrywania. Bez nagrywania miałem troszeczkę lepiej. Aczkolwiek też yy, mam dosyć niskie ustawienia, świat się generuje Kurde, strasznie jest głośno, nie słychać mnie pewnie w ogóle. Świat się generuje jednak przed oczami. To wszystko tak się tu na, yy, na moich oczach pojawia. Także ogólnie są jakieś zwierzątka, są konie, nie wiem jeszcze jak to działa, bo się nie bawiłem. Tam dosłownie z półtorej, niecałe dwie godziny grałem na tamtym save'ie, także bez dopisywania pieniędzy, yy, także się bawiłem. Także myślę, że fajnie by było właśnie takie odcinki porobić, tylko problem jest taki właśnie, że program do przechwytywania mi nie ogarnia głosu, dźwięku w przypadku gry w ogóle. Dobra, kratę pieniędzy wysypać elegancko. Yy, nie słychać gry, jak mam słuchawki podpięte i to jest, to jest problem. To jest troszeczkę problem. Dobra, generalnie wysypiemy sobie jeszcze coś. Koniec szkolenia, podstawy rolnictwa, narzędzia. Powodzenia w rolniczym świecie. Dziękuję bardzo, życzę smacznego. Po więcej przepisów zapraszam na stronę. Kręciłem się za bardzo. Dobra, nagrywamy już dziesięć minut z tego co widzę. Myślę, że odcinek chciałem zrobić około dwudziestominutowy, żeby jeszcze wleciał sobie dzisiaj. No fajnie, fajnie, dosyć, yy, dosyć, dosyć fajna gierka. Mm, jednak dla mnie Farming dziewiętnaście daje więcej frajdy, szczególnie jak są jeszcze jakieś mapy, mody i tak dalej. Tutaj nawet z tą uprawą koni będzie trzeba się bawić w ten sposób, że trzeba będzie jeździć prawdopodobnie. Nie wiem jeszcze jak często, ale, yy, no ale koniami trzeba będzie jeździć samodzielnie w farmingu jednak już yy, ponad rok temu, który wyszedł w dziewiętnastce. Yy, to jest dla mnie normalne, że, że jest horse helper na przykład i, i pracownicy ujeżdżają konie za nas. Ale na początku gry rzeczywiście też robiłem to wszystko samodzielnie i, i powiem szczerze, że było z tym roboty na początku. Dobra, jak to jeszcze wygląda ten... Także ogólnie tak wygląda mapa. Mogę wam pokazać. Jest tam parę skupów. Sklep jest dosyć, dosyć blisko nad, nad farmą tutaj. Pola na początku mamy jeden, dwa i trzy. Resztę można sobie dokupić. Są całkiem yy, drogie. Tak, na przykład sto jeden tysięcy nie chcę kupić. Spoko jest to w porównaniu z poprzednimi wersjami, że nie ma yy, odblokowywania maszyn za pieniądze, że trzeba płacić, żeby odblokować jakieś maszyny. Yy, tutaj jest jedynie yy, możliwość kupna sobie monet właśnie za prawdziwe pieniądze. Nie sprawdzałem tego, nie, nie bawiłem się, nie, nie kupowałem, bo mam kartę podpiętą, więc jednak yy, trochę może być słabo, jeśli sobie poklikam. Słabo też, że nie ma leśnictwa, z tego co widziałem. Nie ma możliwości zmiany poziomu trudności. Yy, nie ma możliwości wzięcia kredytu, z tego co widziałem. Jedynie takie są yy, możliwości. No tego troszeczkę brakuje, jeśli chodzi o yy, jeśli chodzi o tą najnowszą wersję gry. Taka jest mapa, to jest też po prawej biogazownia. No i jakieś tam świnie tutaj, yy, krowy na farmie, stajnia i owce w prawym górnym. Także mapa jest dosyć ciekawa. Yy, dodatkowo tu też można sobie jakieś miejsca oznaczać. Ciekawe. Dalej się yy, wyświetlają maszyny. A, można je resetować z tego, z tej pozycji. Tego wcześniej nie widziałem. Tu jest nawożenie. Nawozi się raz i nawieść można tylko rosnące. Gotowego już nie można nawieść, także najlepiej w sumie przed zasianiem albo zaraz po zasianiu sobie opryskać. I właśnie chciałem sobie jeszcze po sprzedaniu jednej przyczepy mm, kupić coś fajnego, ale myślę, że to już w drugim odcinku ogarniemy. To już też nie będę teraz tak na szybko robił wszystkiego. Myślę, że w pierwszym odcinku chcielibyście też zobaczyć sklep, jak to wszystko wygląda, ponieważ myślę, że nie wszyscy od razu na premierę yy, tą grę posiadają. No i są takie filtry. Nie ma uschniętego, to też jest, jest spoko. W ogóle nie ma też przyspieszania yy, gry, ani zwalniania, więc ona cały czas leci sobie. I takie są yy, też uprawy. Ona cały czas leci takim samym tempem. Yy, noty też chyba pominąć nie można. Fajnie, że w silosie można też ziemniaki, buraki trzymać. To jest duże ułatwienie, no bo tu ogólnie nie ma, z tego co wiem, rozbudowywania, jakiegoś stawiania silosów, tak jak to jest w mm, Farmingu dziewiętnaście. Nie wiem, po co zrobiłem tą pętelkę, ale pojedziemy sobie yy, odebrać zboże od kombajnu. Także mam teraz sto pięć tysięcy, no mam już, yy, ups, mam już plan na, na dwa pierwsze, na dwie pierwsze maszyny, co bym chciał kupić, co mi się tu przyda na początku. Także właśnie sto dziesięć sto dwadzieścia tysięcy będę potrzebował. Mm, także jeszcze coś trzeba będzie sprzedać. Pracownicy dosyć dużo zarabiają. Tutaj yy, ściągają z konta w przypadku właśnie ich zatrudnienia. W poprzedniej wersji chyba było bardzo podobnie. Yy, aczkolwiek zauważyłem, że nie schodzi im yy, nawóz i nasiona właśnie w przypadku na przykład siewnika. Dobra, jedź, jedź, jedź. Zarzuciłem mu tył. Także to jest pole właśnie ogólnie dwójka, tam za mną yy, do skultywowania była jedynka. No a trójka jest skultywowana i się właśnie sieje. W takim stanie tu na początku dostajemy te pola. Teraz też jest pewnie bardzo głośno i mnie nie słychać, więc się nie będę odzywał. Ale dźwięki maszyn też są bardzo fajne, także można sobie posłuchać.
Na dosyć wysokich obrotach chodzi ten kombajn. Nie wiadomo, czy to już jest wysypane, czy nie wysypane. Ten pasek się bardzo powoli mm, tutaj przesuwa. Nie ma też y, ilości pokazanej litrów ani ton, tylko, tylko jedynie stan jakby zapełnienia, procent. Czy nawet nie procent, tylko taki po prostu no takie coś, coś ala pomiędzy. Dobra, już mamy szesnaście bodajże minut nagrywania. Dobra, pokażę jeszcze ten sklep i, i w następnym odcinku już coś tam sobie mm, kupimy. Aczkolwiek też yy, ciekawy jestem, czy da się... O, tak się właśnie wysypuje. Ciekawy jestem, czy da się yy, pada podpiąć na przykład. Sterowanie padem byłoby bardzo fajne. Także ogólnie jest, jest coś takiego. Nie ma leśnictwa z tego, co widziałem. Można sobie kupić monety. Tak to wygląda. Aby przedłużyć rozgrywkę, trochę to jest dziwny dla mnie powód, ale... <laughs> Dobra, przejdziemy sobie po kolei tymi maszynami. Pokażę to wszystko. Nie ma ogólnie mojego ulubionego dużego J C B, jest tylko ten mały. Co tam? <laughs> Już żebym coś kupił. Dźwięki były. No ale jest ten Deutz-Fahr dosyć już znany od wielu wersji. John Deere nowy, Challenger, Fendt ten jeden, Fendt ten drugi. Mm. Ogólnie nie ma możliwości konfiguracji chyba. Mm, zmian na przykład koni czy tak dalej. Także, także kupuje się tylko, tylko jeden, jeden rodzaj. A i kombajny są od razu z przystawkami w tym, więc, więc to będzie to będzie spoko. A i Fendt Ideal, John Deere i, i New Holland. Takie dosyć dosyć mały wybór, ale no małe, średnie, duże. Myślę, że wystarczająco. To jest też do kukurydzy ten mały. O masakra, ile się z nim użalałem w farmingu. No jest kronka. Myślę, że niczego nie brakuje. Naprawdę w poprzednich wersjach yy, trzeba było sobie dokupować jakieś maszyny. Jeśli się chciało właśnie. Mm, no i to jest ten mały z farminga dziewiętnaście do ziemniaków. Ja go nie lubię. W poprzednich wersjach było fajniejsze. No a tu buraczki też do, do świń pewnie trzeba będzie.
zbierać. Takim sobie Hormerem zbierałem ostatnio na Farmingu dziewiętnaście. Na live'ikach, także też serdecznie zapraszam. Dobra, osiemnaście minut z tego co widzę. Mm, także, także, także przelecimy jeszcze szybko to wszystko. Myślę, że mnie teraz słychać, bo, bo nie ma dźwięków z gry. Także to mi się akurat podoba. Jest również bawełna. Mm, maszyny takie same jak, jak w wersji na komputery stacjonarne. Nie ma też mojej ulubionej agrolinerki dwuosiowej. Jest tylko jednoosiowa, to mi się też nie podoba. Aczkolwiek właśnie pewnie pociągu nie można zrobić, ale myślę, że takie i takie myślę, że można sobie mm, szczepiać. Jeszcze nie wiem ile maksymalnie i ciekawy jestem jeszcze, jak się dwuosiowe zachowują na mm, zakrętach, bo, albo przy cofaniu. Bo w poprzednich, w poprzednich wersjach było tak, że, że one się po prostu sklejały jakby zaczep i, i tak dziwnie cofały, jakby to były jednoosiowe, chociaż były dwuosiowe. No ale na przykład w poprzedniej wersji była ta agrolinerka taka, tylko że dwuosiowa. A tutaj już nie ma, więc jedynie z przegubem to są chyba właśnie te naczepy krampy. Pojedyncze są wszystko. Dobra, miałem pokazać wszystko, a po kolei. Możecie sobie zatrzymać, jeśli chcecie. No tu za dużo w szczegółach nie piszą. Ta Shootmaker jest też bardzo ciekawa, aczkolwiek to jest też do siana, do, nie, nie do siana. Do sieczki głównie. No do trawy w sumie też, jeśli się zbierze sieczkarnią, ale to nie jest samozbierające, tylko zwykła przyczepa, aczkolwiek nie, to jest chyba tylko siano nawet. Sieczka, przepraszam. To jest tylko sieczka z tego co widzę. Tu jest takie z wózkiem, takie, takie, takie. No i takie duże, sześćdziesiąt tysięcy. To już są kurcze spore. Mm, dobra, kultywatory jest coś takiego. A taki jest również coś jak stara w farmingu chyba siedemnastym jeszcze. Ale właśnie taki mm, kultywator ze zbiornikiem. Taki na pięćset koni, dwanaście metrów. Kultywatory. No siewniki są takie jak w farmingu dziewiętnaście w sumie również z podobną ceną. Ten Rapid dosyć charakterystyczny. Te Lemkeny też są. Horsch mój ulubiony od, od wielu wersji używany. Ten, ten do kukurydzy, do innych rzeczy też. Ten dwanaście metrów w farmingu jeszcze w modach mam chyba w dodatku Horsch nawet osiemnastometrową wersję tak, tego Väderstada. No i Amazon dwieście siedemdziesiąt koni. Też dwieście siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt ma w farmingu dziewiętnaście zapotrzebowania na moc, także, także ogólnie mm, jest bardzo podobnie. Tu są też te opryskiwacze, rozsiewacze. Hardi, ten y, bardzo fajny, za pół miliona, tak samo jak na kompie. A tu się za bardzo nic nie różni. Rozrzutniki nawozu są dwa takie. Mm, ten Bredal rozrzuca na większą szerokość w porównaniu z kompem, z tego co widzę. Aczkolwiek to jest ten środkowy. Nie ma tego największego.
A jest tylko nawóz, nie ma wapna też. No ale ogólnie nasiona i nawóz się uzupełnia na farmie. Tu też dziewięć metrów, dziesięć. Tu jest jakiś strasznie duży, chociaż nie ma aż tak dużego zapotrzebowania mocy. Ale strasznie szeroko rozrzuca yy, ten ostatni rozrzutnik Samson. Pamiętam z poprzednich wersji też, też jak to było, jak to szybko ubywało. No ale się bawiło. Pracownicy bardzo ogarniają tutaj, więc... Więc yy, w poprzednich wersjach nawet było tak, że można było sobie zatrudnić yy, pracownika i on gdzieś zatrudni, pojechał na drugi koniec mapy. Ciekawy jestem, jak to jest tutaj, ale, ale zobaczymy jeszcze. Z kosiarkami jest bieda z tego co widzę, nie ma tej pojedynczej takiej. Wcześniej plus, plus nowa kat. Gdzie jest ten nowa kat? Przepraszam bardzo. Plus nowa kat trzysta jeden E D. To jest ta mała kosiarka naprzód, a gdzie ona jest? Bo jej nie widzę. Tu czterysta koni, no troszkę będzie zarabiania na to wszystko. Takie przetrząsacze. Mm, dobra, zgrabiereczki. O, też ta fajna kuna. To jakby dwie połączone, słoneczkowe. No i ta piętnaście metrów. Fajnie. Takie samo zbierające są. No i ta Shootmaker największa, dwieście czterdzieści koni zapotrzebowania mocy. No powiem szczerze, ten case, którego się dostaje na początku, to już jest, to już jest dosyć e, duży ciągnik, ponad dwieście koni, prawie trzysta, to już ogarnie siewniki duże i tak dalej. Do pracy jest, jest spoko, czterdzieści na godzinę jeździ, także do transportu nawet, nawet, ale, ale w sumie do ciągnięcia jakichś tam cięższych rzeczy się nada. Prasy są tylko do kostek z tego co widzę, do zwierząt. A, to jest na wełnę dziewięć sztuk. Ciekawe, czy to jest jakiś... Nie chcę kupić. Do transportu zbiorów. Ciekawy jestem, czy to jest zwykła paleta, na, paleta, naczepa, czy po prostu jakiś autoload. <laughs> Myślę, że, że na to bym nie liczył. No i tu też do zwierząt różnych. Sporo tego wszystkiego. No i na wodę osiem i trzydzieści dwa tysiące. To samo co w farmingu dziewiętnaście. Przedostatnia kategoria, wozy przeładunkowe. Można i nasiona, i nawóz przeładować. Tego chyba w dziewiętnastce nie ma. Magazynowanie zbioru, bezpośredniego przeładunku. I siedemdziesiąt kafli. To jest ta duża. dziewięćdziesiąt trzy tysiące czterysta koni zapotrzebowania mocy. Nieźle. No i ostatnia kategoria, samochody.
sto dwadzieścia na godzinę. Za czterdzieści pięć tysięcy, nawet aż tak dużo nie kosztuje. Dobra, w kolejnym odcinku już widzę, że mamy dwadzieścia cztery chyba minuty, albo na pięć nawet. Mm, w kolejnym odcinku sobie coś tam kupimy. Pokminimy dalej, no i będziemy coś tam dalej myśleć. Eee, tu jeszcze jest sortowanie według marki. Dobra, w takim razie dzięki za, za obejrzenie tego pierwszego odcinka. Zapraszam do, do komentowania. Łapeczki w górę, jeśli się podoba. No i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków z tej serii. I do następnego. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.